Tak dokładniej to w tej wodzie się respię.
Po raz pierwszy, gdy nieznajomy człowiek stał na plaży, szukał domu.
Lubię gryźć kupę.
Nie wiedział, gdzie jest, ale wiedział jedno, że gra strasznie laguje i ktoś pisze na Skype'ie. No, <clears throat> tak. A więc tu ja Plamus, tutaj Edonu, lata sobie po krzakach. A to jest filmik na 50 widzów i taki intro, wstęp do naszego Zagrajmy razem w Minecraft sezon drugi.
Tak, dzień dobry.
Wow! Otóż będziemy...
Jej, gramy bez konika.
A tam jego brat się wydziera pewnie.
Gramy bez konika, bo ostatnią mapę on wysadził całą TNT.
No, jak widzieliście w moim ostatnim odcinku. To jest tylko filmik na 50. Przepraszam.
Jak będziecie subskrybowali.
Połknę. To jest filmik na 50 widzów. Brakuje nam tam chyba z 5 albo 3, coś takiego, albo nawet jednego, nie wiem, kiedy ja to wstawię. Może już nam nie brakuje. O Jezu, tylko jest więcej. Otóż będziemy na tej mapie kręcić.
Nowa.
Smacznie. Dobry hamburger. W tej górze. Już mamy tutaj wszystko. Ach, jakie lagi. Gdzie ty jesteś? Otóż będziemy się nie starali cheatować.
W ogóle nie będziemy czytać, bo nikt nie ma adma.
No właśnie, nikt nie ma admina. No to mam nadzieję, że będziecie tacy mili i to tak, jeśli osiągnę 50 widzów, wstawię pierwszy odcinek Zagrajmy razem w Minecraft sezon drugi.
Więc tak, błagam was, bo ja chcę nakręcać.
No.
O, sorry. A!
Więc tu Plamus.
I am Atarzan!
A to był odcinek na 50 widzów i wstęp do Zagrajmy razem w Minecraft sezon drugi. Weź coś powiedz ciekawego.
Do widzenia. Lubię gryźć kupę.
No właśnie, no to na razie!
Yeah! Teraz to wstaw.